Cześć wszystkim, witajcie w Momio z szalonymi dziewczynami. Y, ja jestem Zuzia, obok mnie daleko, daleko siedzi Ola. Y, ja już się tu zarejestrowałam jako dziewczyna. Ja już się zarejestrowałam jako dziewczyna i wpisuję imię. Teraz chwila, stop. Teraz mi się pokazało takie coś, że muszę wysłać S M S. Co jest, Ola? Co jest, Ola? No, ale muszę wysłać S M S. siedem, trzy, dwa, cztery, osiem, cztery. Będziesz miała cztery, czerwone włosy? pięć, cztery, dziewięć, cztery. Ola, możesz zmniejszyć trochę mikrofon, bo masz strasznie głośno.
Cisza.
Ja już wysłałam S M S. Ja już wysłałam S M S. Momio. Trzy, dwa. Co? No. Tak. Zostały zarejestrowane miłej zabawy na Momio. Wybiegają dodatkowe. To już dawno zrobiłam. Cześć, jestem Emily. Witaj na Momio. Zaczynamy. Dobrze, zaczynajmy. Oj, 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 coś mi się stało. Zrobię na chwilę cięcie. Dobrze, witam po krótkiej przerwie, ale coś mi się zrobiło, jak pewnie już widzieliście.
To nie wierzę. Mi się włączyło nagrywanie. Nie wiem czemu.
Mi też się tak wcześniej stało, Ola. Ale ty nadal nagrywałeś. Dobra. Dostałam właśnie Momio od Emilii.
Nie mam.
Teraz na początku... Teraz, jak pewnie widzicie, na początku dostajesz takie różne fajne rzeczy. Mam poziom drugi, super.
Dobrze, to tak. To jeszcze mam zablok... A, to właśnie otworzyłam. Fajnie.
Czemu zapisać? Znowu mi się to włączyło.
Cześć, buntowniczka zero dziewięć coś tam. No, to tak. Ola, zarejestrowałaś się?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Bo ja chcę z tobą popatrzeć na ciuchy.
Mi się tutaj nie... Nie, dobra, mi się to włączyło.
No, Ola ma tu jakiś problem. Widocznie.
Cześć, jestem Emi.
Cześć.
Znowu mi się coś włączyło.
Co jest? Co ci się dzieje? Ola, już jesteś?
Chodź tu, chodź tu.
Dobra. Ja kupuję sobie takie włosy, ponieważ ja je bardzo lubię i mi się bardzo podobają. Także klikam kup. Ola, jesteś już? Ola.
Dobra.
Ola. Ola, jesteś już? Ola.
Mi się włączyło.
Ojej, ojej, oj. Ja już jestem.
Ja przed chwilą ja teraz nie mam.
Niestety, ale Ola ma tu najwidoczniej jakieś kłopoty. Dobra, Ola ma pewnie te włosy, ale nie mogę, nie mam pewności. Wiecie, na razie nasze odcinki będą takie dziesięciominutowe, ale trochę później, niedługo, tak za tydzień możliwe nawet, u mnie będą dłuższe, ale u Oli najpewniej nie, bo Ola nie, nie ma zamiaru kupić tego programu, ale ja być może, może będę. Ja tu będę mieć...
Dobra. Dobra,
<laughs> Ola, chodź do sklepu.
Czekaj, ja muszę to zrobić zadanie wszystkie.
Jakie?
Nie, nie będzie, nie będzie. Tylko zrobię.
Jakie zadania?
Zrobię na proszę ten
Ola, jakie zadania? Ola! Jakie zadania?
To.
Jakie zadania?
Ja tu nie zostanie.
Gdzie?
Dobra, teraz idę do sklepu, spadaj.
Nowy poziom, serio? O Boże.
Ola, ale jakie zadania? Ola, gdzie ty masz zadania?
Ja zadanie. No mówię, ale
Ola, zrób na chwilę pauzę. Ola, zrób pauzę.
no dobrze.
Pauza na chwilę. Witam po krótkiej przerwie, ale musiałam coś powiedzieć. Ola. Dobra. No, dobra. Ja już mam włosy i usta, jak widzicie. Teraz tak. O, baloniki są. Ale ja potrzebuję tego, co miałam na innym kanale. Ej, Ola, tu jest wielki ołówek. Jest wielki ołówek w rzeczach, które możesz kupić. Gadam. <laughs>
Tak, no, tak,
Słuchajcie, ja tu szukam y, tego pomponów dla cheerleaderki, bo je chcę i mam też strój, wiem, że tu je był kiedyś.
to, a, dobra, idziemy.
I były też pompony, ale mam nadzieję, że nadal są.
Ja mam teraz wejść na ten do sklepu.
Chodź na sklep, chodź do sklepu.
Dobra, już wchodzę.
Ja będę cheerleaderką w tej grze.
Boże,
Ej, ale jest dziwna czapka. Ja będę cheerleaderką w tej grze.
To, dobra. Sukienek gdzieś tam.
A tu jest taka fajna cukier- sukienka dla cheerleaderki. Ja ją, ja jej właśnie szukam. Bo są też pompony tutaj do kupienia. Słuchajcie. O, znalazłam! Trochę droga, ale i tak ją kupię.
Ja nie mogę.
Ile masz jeszcze tych końców w tej grze? Ej, o Jezu, ja tego, ja w życiu nie kupię tej sukni. Prawda, że obrzydliwa? Piszcie w komentarzach obrzydliwa suknia. Jeśli też tak sądzicie. Obrzydliwa.
O, jest to fajna.
To wygląda, jakby ktoś rodził.
Bardzo fajna.
A jaka? Taka z napisem, z liczbą siedem? Ale czekaj, ja się w to ubiorę.
No.
Ej, Ola, ja mam kłopot.
Czekaj.
Na chwilę muszę zrobić cięcie. Cześć wszystkim, słuchajcie. Cześć wszystkim, słuchajcie. Mamy już dziewięć y, minut i pięćdziesiąt trzy sekundy, także musimy już kończyć, bo mówiłam, że będą dziesięciominutowe. Także pa!